Cześć, tu Wojciech Janicki z kanału Moto Prezentacje. Słuchajcie, ja jestem duży, ale ten jest dużo większy, masywniejszy, jest bardziej muskularny, typowy kolos. Nie, przepraszam, Koleos. To jest Renault Koleos w topowej wersji Initiale Paris. Zapraszam. Renault Koleos w całej krasie i okazałości. Zwróćcie uwagę na całą tą linię, na muskularność, na te przetłoczenia na masce, na te proporcje pomiędzy przodem, tyłem, jak i również bokiem auta. Tutaj wszystkie te elementy ze sobą współgrają, tak? Jeżeli chodzi o przód samochodu, to co wyróżnia to auto, to przede wszystkim duży znaczek, logo Renault. Mamy dużo chromu, mamy światła LEDowe wykonane w pełnej technologii Full LED Pure Vision. I światła mijania, i drogowe, i światła do jazdy dziennej. Mało tego, światła przeciwmgłowe mamy też wykonane w technologii Full LED. Idąc dalej, jeżeli chodzi o bok, z boku tutaj na nadkolu mamy chromowaną listwę, która nadaje temu autu jeszcze większego prestiżu i smaku zarazem. Mamy duże 19-calowe felgi aluminiowe o wzorze Initiale Paris. Dalej idąc, mamy obwolutkę chromowaną wokół szyb, jak i również przyciemnione szyby, boczne, tylne, jak i również tylna. Klamki mamy chromowane. Tutaj znalazł się jeszcze dekor na drzwiach bocznych kierowcy i pasażera z napisem Initiale Paris, tak żebyśmy wiedzieli już, z jaką wersją wyposażeniową mamy do czynienia. Co prawda to troszeczkę imituje taki wlot powietrza, natomiast mnie jakoś szczególnie nie razi. Wygląda to całkiem sympatycznie. Tutaj w lusterku bocznym mamy też schowany kierunkowskaz. Jeżeli chodzi o drzwi, o bok całego auta, to znalazła się również chromowana listwa ozdobna, jak i również ochronna. Po otwarciu drzwi mamy zabezpieczone też progi, żeby nie pobrudzić sobie nogawek. To tyle, jeżeli chodzi o ten bok. Słuchajcie, chcemy sprawdzić, czy kolos ma serce? Chyba tak, co? Sprawdzimy.
Bardzo proszę. Okazuje się, że Koleos ma serce. Przed Wami dwulitrowa jednostka wysokoprężna o mocy 180 koni mechanicznych i momencie obrotowym 380 Nm, który jest uzyskiwany przy 1750 obrotów na minutę. Średnie zużycie tego samochodu, tego silnika to jest 6,5 litra w oparciu o dane techniczne. Prędkość maksymalna to jest niecałe 200 km na godzinę. Silnik charakteryzuje się wysoką dynamiką, elastyką, jest bardzo kulturalny. Silnik jest sprzężony z automatyczną skrzynią X-Tronic bezstopniową CVT, która ma 7 wirtualnych biegów. Silnik jest wyposażony w AdBlue. To tyle, jeżeli chodzi o serce tego potwora. Zamykamy machę. Przechodzimy dalej. Jeszcze kilka słów na temat tyłu pojazdu. To, co wyróżnia ten samochód, to przede wszystkim duży spoiler. Trzecie światło stop. Z tyłu mamy szybę tylną przyciemnioną. Zwróćcie uwagę na te duże światła. Światła są wykonane w technologii Full LED. One nachodzą bezpośrednio na klapę bagażnika. Mamy też kierunkowskazy dynamiczne i mamy znaczek 4WD, który świadczy o tym, że mamy do czynienia z autem z napędem na 4 koła. Dalej znak Renault, napis Koleos, poniżej dużo chromu, dwie końcówki, imitacje końcówki rury wydechowej, no i dyfuzor wykonany w kolorze antracytowym. Tak prezentuje się tył pojazdu. Teraz pora na bagażnik. Otwórzmy. By móc otworzyć bagażnik, wystarczy wsunąć dłoń tutaj pod ten napis Koleos, nacisnąć przycisk gumowany i klapa bagażnika elektrycznie się otworzy. Naszym oczom ukazuje się duży, pojemny, a zarazem ustawny bagażnik. Pojemność tego bagażnika to 579 litrów. Istnieje możliwość złożenia tylnych oparć. Ja to teraz zademonstruję. Bardzo proszę. No i tu już teraz mamy arcypotężny i pakowny, a zarazem ustawny bagażnik o pojemności 1795 litrów. Wow, to robi wrażenie. Próg załadunkowy, praktycznie jego brak. Umożliwi nam łatwe wkładanie, wykładanie bagaży. To jest jak gdyby bardzo ważne. Bagażnik jak najbardziej na plus. Zamykamy.
Bardzo proszę. Zapraszam Was serdecznie do wnętrza pojazdu. Wow! Tak prezentuje się topowa wersja Initiale Paris, jeżeli chodzi o wnętrze. Zwróćcie uwagę, jak jest wykończona, jak jest wykonana. To, co wyróżnia ten samochód, to przede wszystkim fotele. Bardzo proszę. Po otwarciu drzwi czujemy zapach, że mamy do czynienia ze skórą, prawdziwą skórą, nie z żadnym flakiem czy pseudoskórą, tudzież jakąś skórą ekologiczną. To robi niesamowite wrażenie i wpływa na poczucie komfortu. Tak prezentuje się cały fotel. Fotel jest elektrycznie regulowany we wszystkich zakresach. Mamy regulację wzdłużną, mamy regulację na wysokość, regulacja kąta pochylenia oparcia, jak i również regulacja odcinka lędźwiowego. Mamy także regulowane siedzisko na długość. No i zobaczcie sobie teraz z bliska, jak wygląda ta skóra. Skóra jest perforowana typu nappa i mamy też przeszycia w kolorze brązowym. Co się tyczy samej deski rozdzielczej, to zobaczcie. Tutaj wszystkie te elementy mamy wykonane z miękkiego, bardzo dobrego jakościowo materiału. Poniżej, co się nieczęsto zdarza, też mamy element wykonany z miękkiego tworzywa. Mamy również przeszycie nitką. Przejdźmy na boczek drzwi. Boczek drzwi też jest miękki. Tutaj w całym tym zakresie mamy element wykonany z drewna, aluminium się pojawia. Tutaj, nie wiem czy widzicie, jest ambientowe podświetlenie. Idąc dalej, tutaj ten podłokietnik boczny jest bardzo miękki, przyjazny. No i dalej mamy schowek. Schowek od wewnętrznej strony jest wytapicerowany. Także nawet jak wrzucimy jakąś butelkę w trakcie jazdy, nie będzie nic trzeszczało, piszczało. No i tutaj jest głośnik od zestawu Audio Bose. Po otwarciu drzwi naszym oczom ukazuje się również nakładka progowa, nakładka z napisem Initiale Paris, tak żebyśmy cały czas wiedzieli, z jaką wersją mamy do czynienia. Także bardzo proszę, tak to wszystko się prezentuje. Tak prezentuje się drugi rząd siedzeń. Zobaczcie. Mamy też skórę, skórę prawdziwą.
Mamy na tylnych siedzeniach podłokietnik z cup holderami, jak i również przyciskami do podgrzewania foteli tylnych. Tak. Na tylnej konsoli mamy poprowadzony nawiew na tył, żeby zapewnić odpowiedni komfort termiczny osobom siedzącym z tyłu. I na wyposażeniu są też dwa gniazda USB z funkcją ładowania sprzętów. Na oparciu siedzisk mamy jeszcze tutaj takie siatki umożliwiające przytrzymanie jakiegoś małego przedmiotu. Jeżeli chodzi o boczek drzwi tylnych, tak samo jak przedni, jest wykonany z miękkich, bardzo dobrych jakościowo materiałów. Mamy element drewniany, mamy też ambientowe podświetlenie, listwę chromowaną i też tutaj tę część podłokietnika bardzo przyjemna w dotyku, miła. No i co? Nakładki progowe, małe bo małe, ale się znalazły. Oczywiście z napisem Initiale Paris, żeby pasażerowie wiedzieli, z jaką wersją wyposażeniową mają do czynienia. Tak to wygląda. Przyszła pora na to, żeby zasiąść do wnętrza tego pojazdu. Zrobię to z czystą przyjemnością. Czuć luksus i prestiż. Dobrze, słuchajcie. Ustawię sobie fotel pod siebie, wykorzystując do tego celu elektrycznie regulowaną funkcję. Bardzo fajna, przydatna rzecz. No, zobaczymy. Zobaczymy, jaki zakres ma regulacja kąta pochylenia oparcia. Chodźcie zobaczyć, ja leżę. W takich warunkach mogę spać. Także bardzo fajnie. Ok. Wracamy do pozycji już takiej właściwej, może bym powiedział. Dobrze. Coś mi tutaj jeszcze do końca nie gra. Jeszcze, jeszcze. No powiem Wam, że zakres obniżania całego oparcia jest naprawdę niesamowity. Można się wyspać. Dosłownie. Ok. Fotel mam optymalnie ustawiony. Kierownicę jeszcze sobie zobaczymy. Dobrze. Tak to wygląda. To jest moja pozycja, optymalna pozycja za kierownicą. Teraz słuchajcie, chciałbym Wam pokazać, ile jest miejsca z tyłu. Także zapraszam na tylną kanapę.
Teraz chcę Wam pokazać, ile miejsca jest z tyłu, także zapraszam serdecznie. Znaczy ja siebie zapraszam, tak? Dziękuję. Dobrze, ja już jestem w środku. Na nogi mam jeszcze wystarczającą ilość miejsca. Mało tego, pod nogi mam też tutaj wystarczającą ilość miejsca, także jest ok. Tu jest dobrze. Jeżeli chodzi o głowę, no słuchajcie, tyle. Tyle jeszcze mam miejsca nad głową. Super. Dla niewtajemniczonych powiem od razu, że mój wzrost to 1,86 m. Także osoby o takim wzroście będą czuły się naprawdę bardzo fajnie, komfortowo. Korzystając z okazji, chciałbym zająć też miejsce na środku. Zobaczymy. I powiem tak. Stosunkowo niski tunel, praktycznie, no prawie że jego brak. I swobodnie też zająłem miejsce. Nad głową mam też dużo miejsca. Także gdybym miał jechać na środkowym miejscu, to wolałbym jechać niż miałbym iść pieszo, tak? Także okej. Natomiast cztery osoby w naprawdę dogodnych warunkach będą podróżowały. Także super auto i z przodu, i z tyłu. Zapraszam Was do wnętrza pojazdu. Jesteśmy we wnętrzu nowego Koleosa. Zobaczcie, jak wygląda cała deska rozdzielcza, kokpit. Tak jak już wcześniej wspominałem, cała ta góra jest wykonana z miękkich, bardzo dobrych jakościowo materiałów. Dół też jest obszyty miękkim w dotyku materiałem. Wszystko to wygląda bardzo komfortowo, dostojnie wręcz by można było powiedzieć, prestiżowo. Słuchajcie, trzymam kierownicę w dłoniach i trzyma mi się tę kierownicę bardzo wygodnie, bardzo pewnie. Tutaj mamy skórę prawdziwą, ona jest perforowana, skóra typu Nappa. Uruchomimy może silnik. Żeby móc uruchomić silnik, wystarczy nacisnąć przycisk Start-Stop, tak jak już przystało na markę Renault. Na centralnym miejscu pojawił się wyświetlacz o przekątnej 8,7 cala z systemem multimedialnym R-Link 2. Zobaczcie, jak to wygląda. Tak, tutaj mamy nawigację, możemy się pobawić. Wejdźmy sobie na chwilę do menu. Mamy nawigację, multimedia, telefon, aplikacje dodatkowe, pojazd i system. Z tego miejsca w pojeździe możemy sobie poustawiać chociażby ambientowe podświetlenie. Do wyboru mamy 5 kolorów. Zielony, czerwony, niebieski, różowy bądź też beżowy. W zależności od upodobań, nastroju, preferencji możemy sobie ten kolor zmieniać. Mamy wpływ na kolor zegarów, jak i również ambientowego podświetlenia na boczkach drzwi, jak i również tutaj w tej części dolnej konsoli centralnej.
Wspomaganie kierowcy. Z tego miejsca możemy poustawiać wszystkie systemy, w które jest wyposażony samochód, między innymi alarm toru jazdy, alarm zbliżania, hamowanie aktywne, ostrzeżenie o martwej strefie, ustawienie alarmu prędkości, włączenie świateł automatycznych, bądź też wykrycie zmęczenia kierowcy, tak? Z tego miejsca mamy też fotele. Tu jako ciekawostka fotel po stronie kierowcy ma funkcję masażu, włączamy ją tutaj. I możemy wybrać jeden z trzech trybów masażu. Mamy tonizujący, relaksujący i lędźwiowy. Ustawiamy sobie natężenie, jak i również prędkość, w zależności od tutaj naszych preferencji. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o cały system, ten system R-Link działa poprawnie, działa stabilnie. Poprzebywałem trochę z tym samochodem, z tym systemem, pobawiłem się, nic mi się nie zawiesiło, także jest ok. Natomiast dziwi mnie jedna rzecz. Samochód jak pojawił się na rynku, pojawił się z R-Linkiem 2, gdzie w tym czasie i Clio 5, i Captur miały już system, nowszy system multimedialny. Dla mnie to niezrozumiałe. Idąc dalej, mamy klimatyzację. Co prawda mamy pokrętło od klimatyzacji, bo to są fizyczne pokrętła. Natomiast co do reszty regulacji klimatyzacji, no to musimy nacisnąć ten przycisk i ta klimatyzacja, ingerujemy w tę klimatyzację już poprzez wykorzystanie panelu multimedialnego. Nie do końca mi się to rozwiązanie podoba. Wolałbym mieć ingerencję na siłę nawiewu poprzez tradycyjne przyciski, bądź też pokrętła. Natomiast z drugiej strony, jeżeli ustawiamy sobie i w głównej mierze jeździmy na trybie auto, to myślę, że to też po części powinno nam wystarczyć. Światło awaryjne, wiadomo, to jest bardzo ważny panel. W tym miejscu mamy włączanie bądź też wyłączanie wentylacji foteli, tak, tu mamy takie dwupoziomową wentylację. W tym miejscu możemy włączyć podgrzewanie foteli, także fajnie, bo fotel jest i wentylowany, i podgrzewany, także zapewni nam odpowiedni komfort we wszystkich warunkach, w zależności od, niezależnie od pory roku. Mamy tryb eko, czyli ekonomiczna jazda. Możemy sobie wtedy tak de facto zmniejszyć zużycie paliwa kosztem zmniejszenia, no niestety nieco dynamiki pracy silnika. Przycisk umożliwiający włączanie funkcji Stop Start. Tutaj mamy przycisk od systemu Easy Park Assist. Samochód jest wyposażony w ten system. I słuchajcie, warto zasubskrybować mój kanał, ponieważ niebawem na moim kanale pojawi się Jazda próbna tym pojazdem i omówienie systemu Easy Park Assist, także zachęcam do subskrypcji i do oczekiwania na ten film. I ta sama sytuacja z fotelem i wentylowanym, i podgrzewanym jest po stronie pasażera. Co się tyczy drugiego wyświetlacza, zespołu wskaźników i zegarów, tutaj za kołem kierownicy, to mamy cyfrowy tutaj wyświetlacz wykonany w technologii TFT o przekątnej 7 cali. Mamy też elementy analogowe, między innymi temperaturę pracy silnika po lewej stronie, po prawej stronie mamy ilość paliwa w zbiorniku. Do wyboru mamy jeden z czterech trybów zegarów. Ja wybrałem dla siebie taki najbardziej przejrzysty, który pokazuje nam dookoła obroty, a na środku mamy prędkość. Oczywiście na komputerze pokładowym będą wskazywane wszystkie funkcje komputera pokładowego. No nie będę już tutaj zanudzał, bądź też się rozwodził. Już wiemy, o co chodzi tak naprawdę. Jeżeli chodzi o kierownicę, no to tutaj mamy kierownicę wielofunkcyjną. Po lewej stronie od kierownicy mamy przyciski do aktywnego tempomatu, po prawej stronie mamy do komputera pokładowego. Pilot tutaj do radia jest pod kierownicą. Słuchajcie, no Koleos jeszcze ma tę funkcję ogranicznika regulatora prędkości, którą włączamy, no niestety, ale jeszcze z tej pozycji tutaj, tak? Nowe samochody marki Renault mają już wszystko skumulowane w jednym miejscu i uważam to za dużo lepsze rozwiązanie. Co się tyczy panelu środkowego, to w tym miejscu znajdziemy dźwignię zmiany przełożeń. Tak jak wspominałem, Koleos jest wyposażony w automatyczną, bezstopniową skrzynię X-Tronic, czyli mamy tutaj możliwość zmiany przełożeń. Dalej mamy dźwignię hamulca elektromechanicznego, tak? No tutaj możliwość zwolnienia. Przyciski do włączenia tempomatu. Podłokietnik z cup holderami. Oczywiście z funkcją i ogrzewania, jak i również klimatyzacji. No i podłokietnik z funkcją schowka i z regulacją górnej części w zakresie wzdłużnym. No pozycja mi odpowiada. Słuchajcie, te zagłówki tutaj relaks kopertowe, które mają odpowiednie trzymanie boczne, zapewniają też odpowiedni komfort podróżowania. Bardzo fajna, przydatna rzecz, szczególnie na dłuższych trasach. Słuchajcie, nie mógłbym nie wspomnieć o systemie multimedialnym. Tutaj mamy na wyposażeniu standardowym system Audio Bose. Mamy do dyspozycji aż 12 głośników. Musicie mi uwierzyć na słowo, gra to fenomenalnie dobrze.
Ze względu na prawa autorskie no nie włączymy, nie przetestujemy, nie sprawdzę dla Was, natomiast gra to bardzo, ale to bardzo dobrze. Wierzcie mi na słowo. Mamy, tak jak wspominałem, 12 głośników z subwooferem. Subwoofer jest umiejscowiony w bagażniku. Tutaj mamy lusterko wewnętrzne, elektrochromatyczne, bezramkowe. No to jest element, który zmienił się w stosunku do poprzedniej wersji Koleosa. No i idąc dalej u góry mamy jeszcze schowek na okulary. Po lewej stronie od kierownicy mamy przyciski do ustawienia napędu. Tak jak wspominałem, auto jest wyposażone w napęd na 4 koła z trzema trybami. 2WD, czyli ze zblokowanym napędem na przednią oś, auto, czyli automatyczny rozdział napędu w zależności od potrzeby, jak i również 4WD lock, czyli zblokowany permanentny napęd na 4 koła, który automatycznie rozłącza się po przekroczeniu prędkości 40 km na godzinę. Dalej mamy przycisk umożliwiający zjazd z samochodu ze wzniesienia ze stałą prędkością, wyłączanie systemu ESC, jak i również podgrzewaną kierownicę. Tutaj warto wspomnieć, że samochód w tej wersji jest wyposażony opcjonalnie w pakiet zimowy. W skład tego pakietu zimowego wchodzi podgrzewana elektrycznie szyba, podgrzewana kierownica, spryskiwacze reflektorów, jak i również podgrzewane fotele w drugim rzędzie. To wszystko samochód już ma na wyposażeniu. Słuchajcie, no co tutaj można dodać? No praktycznie można dodać tylko panoramiczny dach, którego tutaj de facto nie ma. A tak ten pojazd ma wszystko to, co można mieć w Koleosie na tą chwilę. Z ogromną przyjemnością zaprezentowałem dla Was Renault Koleosa w topowej wersji Initiale Paris. Bardzo dziękuję za udostępnienie tego pojazdu do testów. Chciałbym zachęcić Was wszystkich do komentowania, dzielenia się opiniami, spostrzeżeniami dotyczącymi tego auta. Chciałbym z tego miejsca pozdrowić serdecznie mojego kamerzystę, jak i również wszystkich fanów. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!